Witajcie kochani, z tej strony Iza. W tym filmiku omówimy sobie zadanie piętnaste z tegorocznej matury z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dane są dwa okręgi. Okrąg o środku w punkcie zero i promieniu pięć. Że ja tu przy nim pozostanę, bo tutaj jest promień, prawda? Jak mamy okrąg zero, to tutaj mamy R, czyli nasz promień, czyli on ma tutaj piątkę. Ja sobie pozwolę to zapisać. Oraz okrąg o środku w punkcie P i promieniu trzech. No to dobra, dajemy trójkę. Odcinek O P, o, i gdzie jest P? Aha, cały, ok. O P ma długość szesnaście. Mhm. Cały ma, no dobrze, ja to zapiszę może w ten sposób, że O P ma u mnie szesnaście. Prosta A B, A B jest styczna do tych okręgów w punktach A i B. Jeżeli jest tutaj styczna, to tu oznacza, że mamy kąt prosty. To tylko w gwoli przypomnienia, zarówno tutaj, jak i tutaj. Ponadto prosta A B przecina odcinek O P, O P, ponadto prosta A B przecina odcinek O P w punkcie K. Mhm, dobra, no to, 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 to co wiemy. I mamy teraz określić, ile ma O K, tak? Czyli O K jest u nas x. Dobrze, to ja sobie zapiszę, że to jest x, to jest u mnie y. I wiem, że x plus y jest zwyczajnie równe szesnaście, tak? Ok. No to weźmy, że y jest równy w tym momencie szesnaście minus x, tak? Bo to jest zgodne z prawem. Czyli jeżeli tu jest x, to tutaj ten y, czyli to będzie moje szesnaście minus x. szesnaście minus x. I zrobimy sobie to na podobieństwo trójkątów, bowiem te trójkąty są do siebie podobne. Ten trójkąt jest podobny do tego trójkąta. Już pomijając, że są podobne, to jeszcze tutaj zachodzi twierdzenie Talesa. Czyli mamy, że nasze pięć do trzech, albo inaczej może, rzeczywiście stwierdzenia Talesa, czyli pięć do x, ja wolę w ten sposób, pięć do x jest równe i teraz wiemy, że to jest nasz promień, tutaj to, to jest to samo, czyli tu jest trzy do szesnaście minus x. szesnaście minus x. Czy na pewno? No myślę, że tak. Bo zobaczcie, to jest nasz promień, czyli pada pod kątem prostym i to jest nasz promień, tak? Czyli pięć, trzy mamy równolegle. Natomiast to jest przeciwprostokątna najdłuższy bok x, który ląduje tutaj w mianowniku. I tutaj to jest również um, przeciwprostokątna tego trójkąta, czyli szesnaście minus x. I dlatego mogłam to tak zapisać. No i rozwiązujemy to znowu na krzyż.
Metodą, która jest dosyć popularna podczas tej matury. Tu razy, razy sobie tak zrobimy. Czyli będziemy mieć pięć razy szesnaście minus x jest równe trzy x. Czyli będziemy mieć pięć, pięćdziesiąt, osiemdziesiąt minus pięć x jest równe trzy x minus pięć x. Aha, okej, rozumiem. osiemdziesiąt jest równe osiem x, czyli x jest po prostu równe dziesięć. Czyli x jest równy dziesięć, oni się pytali o O K odcinek, ok, w porządku, czyli my wiemy, że to jest równe odcinkowi O K. Czyli to jest nasze dziesięć. Kochani, jeszcze raz przypominam, miłość do Talesa niech żyje. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia. Hej!